Nie pamiętasz, bo nie możesz, byłeś wtedy małym chłopcem, gdy twój ojciec z karabinem ruszał w bój. Wśród wystrzałów huków bomb bronił on ojczyznę twą, byś mógł na niej wybudować nowy dom. Wśród wystrzałów huków bomb bronił on ojczyznę twą, byś mógł na niej wybudować nowy dom. Patrzysz w niebo, widzisz błękit i lecący sznur łabędzi i do szkoły znów spokojnie możesz iść. Ale wtedy, ale wtedy zamiast białych łabędzi czarne skrzydła samolotów i huk bomb. Ale wtedy, ale wtedy zamiast białych łabędzi czarne skrzydła samolotów i huk bomb. My nie chcemy więcej wojny, chcemy żyć życiem spokojnym. Jaki długi i szeroki jest nasz świat. Chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, miłość niech okryje wojny ślad. Z dawnych lat chcemy miłość stworzyć wszędzie, wojna niech legendą będzie. Szczęście, miłość niech okryje wojny ślad.